La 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 la.
Cześć widzowie. I ja mam takie coś. Teraz to odpakuję, co nie? To to. Myślisz, powiedziałeś, o nie. O nie, to się pobrudzi.
O nie, to się pobrudzi całe.
Grysia, zostaw to.
Co?
Grysia, zostaw.
Gabrysia, zostaw to. To się pobrudzi.
Nie bój się. To taki slime, który jest czysty. To jest taki slime, że... Wiesz? Rzuca się go i on nie brudzi, on czyści, wiesz? I mam teraz własny slime. To będzie hit, więc Basia, pokaż im to. Teraz!
O.
O, to z bliska teraz widzowie. Dlatego żegnam was. Oj, teraz do mnie. I teraz żegnam was. Pa! W następnym odcinku. Wyłączaj was!